Hej wszystkim, jestem Kamajla i dzisiaj mam dla Was Q and A, to zapowiadane Q and A. Wasze pytania są już pod filmem, który jest niepubliczny i właśnie stąd je będę brała. Jeżeli chcecie mi zadawać pytania pod kolejne Q and A, które nie wiem już kiedy będzie, to po prostu zadawajcie mi je pod tym Q and A, wiecie, zaznaczcie to jakoś taki na przykład P w nawiasach kwadratowych, żebym wiedziała, że to jest pytanie i wtedy wykorzystam go do kolejnego Q and A. Możemy zaczynać. Ja sobie już odpalę zaraz na telefonie wasze pytania. Pod tym filmem są pytanka i sobie właśnie idę sobie na dół i biorę pytanka. Postaram się odpowiedzieć na większość pytań, bo wiem, że na pewno na wszystkie nie dam rady odpowiedzieć, bo mamy trochę za mało czasu, tak więc enjoy. W jakim wieku twoim zdaniem najlepiej zacząć nagrywać na BookTubie? Znaczy ogólnie powiem tak, nagrywajcie, kiedy czujecie, że chcecie nagrywać. I nie mówcie wszystkim, że nagrywacie, tak jak ja robię. Ja po prostu powiedziałam chyba osobom, kurczę, na, mogę ich wyliczyć na jednej ręku. Jeżeli chcecie po prostu nagrywać, to po prostu nagrywajcie wtedy, kiedy czujecie. Bardzo dużo jest booktuberów, którzy są naprawdę w bardzo różnym wieku. To jest naprawdę no problem. Ile mniej więcej masz książek? Słuchajcie, sama <laughs> nawet nie wiem. Ostatnio dałam też, no ostatnio, no niedawno też był e, Bookshelf Tour na moim kanale, tak więc zapraszam was, jeżeli ich nie, ogląda, e, nie oglądaliście. E, no i od tego Bookshelf Touru przybyło mi na razie z jakieś pięć książek. Jeżeli tam to policzycie i dodacie pięć, to wam wyjdzie aktualna moja liczba książek. I ile książek przeczytałaś w tym roku? I uwaga, u mnie jest tak, że na moim Instagramie, tym, na, na moim love books, jest tutaj w opinii, czy gdzie, gdzie to jest, to jest coś, coś, coś takiego, jest napisane, ile książek przeczytałam w danym roku, ile zamierzam. Zamierzam przeczytać pięćdziesiąt książek, przeczytałam dwadzieścia pięć, czyli jestem już w połowie i czytam dwudziestą szóstą, tak więc yy, zobaczymy, jak to dalej mi pójdzie. Gdybyś miała możliwość zamiany w jedną książkową postać, to co to by był i dlaczego? Ej, to jest bardzo trudne pytanie. Naprawdę. Jedna książkowa postać. Dobra, wybrałabym y, Owena albo tam Natalie z, y, z Assassin's Creed y, Ostatni Potomkowie, bo chciałabym przeżyć taką przygodę w Animusie. A jeżeli chodzi o magię, no to może coś w Harrym Potterze, coś z Harry'ego Pottera.
Jakaś Hermiona, żeby też mądry mnie. Książka, którą bardzo chciałaś przeczytać, ale jakoś wam nie po drodze. Percy Jackson, proszę Państwa, Percy Jackson. <laughs> Tak, tak, ja zawsze jak chcę kupować książki, to wiem, że go muszę kupić i że go kupię, mam już go w koszyku, ale jakoś tak potem go wywalam z tego koszyka i jakoś nie po drodze mi przeczytać Percy'ego Jacksona, bo jeszcze nigdy nie czytałam Percy'ego Jacksona, tak więc... A, i w ogóle, przeglądając pytania, to ja zauważyłam, że strasznie dużo je zadawaliście na temat Szklanego Tronu i Dworu Cierni i Róż. To mi jest naprawdę miło, że kojarzycie mnie z dworem i ze Szklanym, naprawdę. Bardzo mi miło i cieszę się, cieszę się, że macie tyle pytań do mnie o Szklany i że czytacie Szklany i Dwory z mojego polecenia, tak więc dziękuję wam, naprawdę wam dziękuję. Książka dzieciństwa lub taka, do której masz duży sentyment i lubisz do niej wracać i dlaczego? Jedynie to wracam do Harry'ego Pottera. <gasps> Ja wiem, ja wam pokażę. Tak, to jest moja lektura, uwaga bardzo, która jest dosyć bardzo uszkodzona, bo, bo nie wiem, ile ona przeszła. Ale to jest Ania z Zielonego Wzgórza, Lucy Montgomery i bardzo lubię. I tu mam nawet dedykację przeczytaną, znaczy napisaną dla siebie. Dobra, to jest moja pierwsza przeczytana taka lektura dosyć grubsza i zaraz wam powiem, co to jest napisane. Dla Kamili, od Kamili, lektura przeczytana w całości przez Kamilę, piąta C, numerek piętnasty w dzienniku, data piątego maja dwa tysiące jedenasty rok. Takie rzeczy się wpisuje w książkę. Najgorsza książka, jaką w życiu przeczytałaś? Naznaczeni śmiercią. <laughs> Mówię wam to coś? Nie, na pewno to nie jest najgorsza książka, ale nie była też najlepsza. Ale yy, to pewnie coś z lektur będzie, bo ja strasznie nie lubię lektur, ja w ogóle chyba też w palcach na jednej ręki można policzyć lektury, które przeczytałam. Więc... Yy, pytania z serii Co wolisz? Uwaga! Musisz pojechać na obóz, a masz do wyboru jeździecki lub survivalowy. Który wygra? Survivalowy. Czytanie w dzień czy w noc? W noc. Irytujący bohaterowie czy bezosobowi? Bezosobowi. Deszczowa czy upalna pogoda? Deszczowa. Kawa czy herbata? Tutaj dam herbatę. Facebook czy YouTube? I to jest właśnie pytanie za dziesięć tysięcy milionów, ale chyba YouTube, bo nawet przy YouTubie się uczę i czytam. Yy, uwielbiam się uczyć przy YouTubie. Puszczam sobie jakiegoś na przykład, nie wiem, Tivolta albo Seta. Oni sobie tam, wiecie, grają w gry, yy, komentują to wszystko, a ja się uczę i wtedy mi to wychodzi. To jest właśnie dziwne, że mi wtedy to wychodzi, więc proszę was. O, Kacper, widzę. Assassin's Creed czy Assassin's Creed? Dlaczego Assassin's Creed? Słuchaj, za, e, ja cię zaszokuję, e, bo wybieram Assassin's Creed. Mam nadzieję, że teraz leżysz na podłodze i nie możesz wstać.
E, a dlaczego Assassin's Creed? Bo Assassin's Creed, dziękuję bardzo. Jakim jedzeniem jesteś? Jestem pomidorem. Najlepsze wydawnictwo to, proszę Państwa, jest... Yy, uwaga, ja Wam wymienię. Na pewno Insignis, na pewno yy, Moondrive jest fajne, na pewno jest fajne Uroboros za Szklany Tron yy, i Mag za, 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 za moich yy, nocnych łowców. Ulubiona postać z twojej ulubionej książki serii? No to jeżeli chodzi o Szklany Tron, to wybieram Aelin. Bardzo lubię Aelin, bo ludzie strasznie jej nie lubią, ale ja ją lubię. I bardzo lubię też Doriana i bardzo lubię Locarna i bardzo lubię Mamon. Mamon to w ogóle jest sztos nad sztosami w Szklanym Tronie. A jeżeli chodzi o dwór, to wybieram Rhysanda, Cassiana, Azriela, bo kocham, kocham ich, naprawdę je kocham. Od kiedy nałogowo czytasz książki? Nałogowo, tak totalnie, totalnie nałogowo czytam od kiedy założyłam kanał na YouTubie, czyli już jakiś rok będzie. Ile mam wzrostu? Ja jestem niska, jak na targach mnie kiedyś zobaczycie, to ja jestem <laughs> bardzo niska, mam około, znaczy ostatni raz widziałam się na, na tym, na, żeby mnie mierzyli, to w trzeciej gimnazjum, to były trzy lata temu i, i trzy lata temu miałam metr sześćdziesiąt, więc myślę, że za wiele nie urosłam. Jako największa fanka seriali niż książek, nazwa mojego kanału mówi sama za siebie. Spytam Cię, czy oglądasz jakieś seriale? Jeśli tak, to jaki jest twój ulubiony? Ogólnie, jeżeli chodzi o seriale, to już mówiłam, że tak średnio je oglądam, ale oglądałam, ja już Was zaspokoję, oglądałam trzynaście powodów, oglądałam Grę o Tron, ale oglądałam Grę o Tron pierwszy sezon, pierwszy odcinek, pierwszego odcinka nawet nie udało mi się obejrzeć do końca i American Horror Story. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o, o seriale. A jaki ulubiony to American Horror Story. Przygotowuję scenariusz odcinków, zanim zaczniesz nagrywać, czy te wszystkie szalone pomysły wychodzą w trakcie? Wychodzą w trakcie. Naprawdę, ja, ja, ja nie robię nic, ja po prostu sobie myślę, o, dzisiaj nagram Q and A, po prostu rozstawiam wszystko i, i siadam. I siadam. No i tyle. Myślałaś o kierunku studiów, co planujesz po szkole? Na razie jeszcze myślę, zapytajcie mnie o to wszystko dopiero jak będzie wrzesień, październik, a najlepiej to dopiero po maturze. Jak ja wam powiem, to mogę zapeszyć i się nigdzie nie dostanę, tak więc powiem wam, jak już się dostanę, czyli za rok i wtedy wszyscy będziecie wiedzieć, gdzie pójdę. Książki, które są popularne, a ty nie masz ochoty po nie sięgać. Nie ma takich za bardzo, ale najbardziej nie mam ochoty sięgać po jakieś kryminały. Jakie przedmioty rozszerzone będziesz zdawać na maturze? Zapytajcie mnie dopiero w październiku czy pod koniec września, bo wtedy będę wiedziała, teraz się jeszcze zastanawiam. Czy malujesz się? Tak, trochę, ale jak jest teraz waka- jak jest takie słońce i w ogóle skwar, to nic na twarz nie, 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 to praktycznie nie, oprócz, oprócz rzęs, trochę brwi. Jeśli chodzisz do liceum, to na jakie profile? Chodzę na matfis, na matematyczne, fizyczne, teraz idę do maturalnej klasy.
Chciałabyś mieć brata tak starszego? Czy masz dużo znajomych? Nie, nie mam, bardzo mało mam. Czy dobrze się uczysz? Zależy. Jak się przyłożę, to tak, ale jak się nie przyłożę, to tak pójdzie, ale tak na, na najniższej linii oporu, nie? Najpiękniejsza okładka na mojej półce. To buntowniczka jest ładna, prawda? Może jeszcze światło, którego nie widać, też jest ładne. I, i co jest jeszcze ładne? O, tysiąc odłamków ciebie jest przepiękne. Po co mi sztuczne kwiatki? Bo one... One potrzebują, żeby ktoś się zauważył. One potrzebują miłości, one stoją same i... A tak to... Tak to wiecie, będą smutne. Szklany tron czy dwór Cierni i Róż? Chodzi mi o serię. I uwaga, nie mam zielonego pojęcia. Wybiorę Szklany Tron. Szklany Tron, bo, bo mam więcej, większy sentyment. Slytherin czy Hufflepuff? W żadnym domu nie jestem, bo ja jestem w Ravenclaw, ale jeżeli mam wybierać między Ślizgonem a Puchonem, to wybieram Puchonów. Empik czy Matras? Empik. W Matrasie nigdy nie kupowałam książki. Dostać wszystkie książki, jakie się chce, czy przeczytać wszystkie książki, które chcesz przeczytać? A czy to nie jest to samo? W sumie nie umiem wybrać. To wszystkie książki, jakie chcę, bo mogę wskazywać palcem, a potem dopiero czytać, nie? Czy możesz wymienić mi parę powodów, dlaczego warto przeczytać Dwór Mgieł i Furii, bo waham się, boję się kaca książkowego. Słuchaj, nie wahaj się! Nie wolno ci się wahać tak naprawdę. Eee, przeczytaj Dwór, bo w tym dworze, czy w Akomafie, bardzo wiele rozwiązań rozwiązuje się z pierwszego tomu i w ogóle zmienisz światopogląd i patrzenie na, na pierwszy tom, jak przeczytasz drugi. I, i, i popadniesz ten, e, trochę w ten kac książkowy, ale już niedługo będzie trzeci tom w Polsce, tak więc dasz radę, a i masz czytać. Czytaj, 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 bo druga część jest o wiele, o wiele lepsza od pierwszej, tak więc naprawdę Cię zachęcam. Uwielbiam Cię i Twój kanał też pozdrawiam, Zuza. O, dziękuję bardzo. P S. Mam nadzieję, że y, nam się... Mam nadzieję, że nam się spotkać. Mam nadzieję, że uda nam się spotkać w następnym roku na warszawskich targach książki, jeśli będę. Be... Dobra, nie powiem, że będę, ale postaram się być, bo mam i maturę, mam i komunię i jeszcze nie wiem dokładnie, kiedy są te targi, więc postaram się być, ale nic nie obiecuję. Jaka była twoja ulubiona książka lub seria książek, zanim zapoznałeś się ze Szklanym Tronem? To Dary Anioła chyba były na pierwszym miejscu. Kto jest twoim y, wybrankiem ze Szklanego Tronu? Dorian. Jakbyś mogła umówić się na randkę z jednym bohaterem książkowym, to kto to by był? E, I jak wyglądałaby wasza randka? Ej, nigdy się nad tym nie zastanawiałam, serio. Ale byłby to ktoś, yy, przy kim fajnie by mi się rozmawiało.
E, I na pewno, uwaga, to nie byłby Ryszard, bo przy Ryszardzie w ogóle siedziałabym e, i co ja mam teraz zrobić? Ale ym, prawdopodobnie byłby to Trystian y, albo y, Jem. Trystian z Porwanej Pieśniarki, z trylogii Klątwy i Jem z y, tych, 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 jak oni tam mieli? E, Diabelskich maszyn. I nasza randka poszła, wyglądałaby tak, że poszlibyśmy sobie do jakiejś restauracji albo do muzeum. O, nasza randka wyglądałaby tak, że poszlibyśmy do muzeum i on by mi mówił, o co chodzi w tym obrazie, czy coś tam, a ja bym mu mówiła, o co chodzi i tak dalej. Opowiadalibyśmy sobie historie różne i tak dalej i fajnie by było, jakbyśmy sobie tak rozmawiali. Polecam, polecam. Ja, ja bym chciała pójść na taką randkę do muzeum albo zwiedzać zamki, Boże, weźcie, to jest po prostu moje marzenie. Jaka jest, naj-, e, jaka jest twoja najbardziej denerwująca postać kobieca z książek? Cecil, kurczę! Cecil z trylogii Klątwy. Ja kocham tą trylogię Klątwy, naprawdę ją bardzo kocham i uważam ją za coś wspaniałego, ale jeżeli chodzi o mądrość i to, co Cecil robiła, to po prostu jest jakaś masakra. I Cecil tak mi działała na nerwy. Przeczytałeś swoją pierwszą książkę Sary J. Maas i to cię do tego zachęcił. Przeczytałam ją chyba rok temu i to był Szklany Tron i dowiedziałam się o serii Szklany Tron od Darki z Więcej Książków. Wtedy. Więcej książków, a teraz już nie wiem. Jaka była twoja pierwsza książka, którą z własnej woli przeczytałaś? Harry Potter! Kiedy ostatnio kupiłaś książkę ze względu na okładkę? Wszystkie, cały czas! Nie no, ale głównie też czasami kupuję na okładkę i potem patrzę na fabułę. Bo jak ma ładną okładkę, ale taką fabułę mech, to nie kupuję. Jaki jest twój ulubiony farsz do pierogów? Kapusta z grzybami. Kocham. Wolisz koty czy psy? Psy. Kotów mieć nie mogę, więc psy. Jak komuś pożyczysz książkę i wraca do ciebie ze złamanym grzbietem, wkurzasz się? Mnie złamany grzbiet wkurza i to mocno. Słuchaj, złamany grzbiet mnie wkurza e, też, jak nawet sama zegnę grzbiet, ale słuchajcie, ostatnio przyszła też do mnie książka, dosta- dostałam, bo wiecie, pożyczyłam. E, i przyszła do mnie w ogóle z porwaną stroną, jakby ktoś ją wziął i po prostu rzucił. E, I najlepsze jest to, że ja się o tym nie dowiedziałam, dopiero moja mama po przeczytaniu tej książki zobaczyła, że jest porwana. Ja już wiedziałam, kto to zrobił, bo sama tego nie zrobiłam. E, no i to akurat nieprzyznanie się do czegoś, yy, na przykład wiecie, nieprzyznanie się do tego, że ktoś mi zniszczył książkę, moją rzecz, jest po prostu karygodne. Ja jakby ona mi powiedziała, no spoko, słuchaj Kamila, to się stało, no przepraszam bardzo, spoko, ale najlepiej by się zachowała, jakby mi odkupiła tą książkę. Też jak było ostatnio, że wiecie, pożyczyłam książkę i ona była zalana, się zalała po prostu, to ten ktoś odkupił mi tą książkę i mam teraz nowy egzemplarz, tak więc no problem, takie zachowanie najbardziej polecam, bo pamiętajcie, o rzeczy kogoś dbacie bardziej niż o własne. Bo mama do mnie dzwoni.
Halo, mamo. Muszę was ogólnie przeprosić za to, bo prawdopodobnie mogło się zmienić tło i tak dalej, w sensie kadr, ale to nie moja wina, bo to wina przez pogodę i mój aparat też przestał oddychać i musiał mieć przerwę. Gdy czytasz książki, to używasz zwykłych zakładek czy magnetycznych? Używam ogólnie zakładek normalnych, yy, bo ja nie mam czasu, kiedy kończę czytać książkę, zakładać magnetyczną na stronę. Zakładki magnetyczne ogólnie są tylko tutaj na półkach jako ozdoba. Uśmiechały się do ludzi, którzy wchodzą do mojego pokoju. Cześć, tu są fajne książki, tu są książki, patrz, zwróć uwagę na mnie! Przy jakiej książce miałaś tak, że chciałaś nią rzucić? Ostatnio miałam tak przy Afterze trzecim, bo to nie wytrzymywałam z Hardinem. Eee, miałam tak przy Naznaczonych śmiercią. No i no i no i no i to tyle chyba ostatnio. Która, e, która część serii Szklany Tron podoba Ci się najbardziej? I ogólnie podoba mi się, najbardziej to podobają mi się nowelki. Uważam, że nowelki to sztos. A jeżeli nowelki się w część, nie wiem, Szklanego Tronu nie wliczają, to druga i czwarta część Szklanego Tronu naprawdę wymiatają. I, i kocham, kocham. Chociaż pierwszą też kocham. A czy chciałaś kiedyś napisać własną książkę? Jeśli tak, to o czym miałaby być? E, tak, chcę napisać własną książkę. Może nie w tym roku, ale za rok po maturze będę kontynuować to, bo y, cały czas mam taki zeszyt specjalny, w którym na przykład sobie siedzę i jak coś mnie natchnie, dostanę weny, to po prostu piszę sobie fabułę wszystkich bohaterów. Nawet wiem, planuję napisać, napisałabym trylogię i już ja wiem, jak każda ta, z tych książek ma się skończyć. Jak ona ma się skończyć, gdzie bohaterowie mają być, co oni mają zrobić, yy, jak mają zakończyć daną książkę i od czego daną książkę zacząć. Tak więc ja już to wiem, tylko muszę wypełnić środek i do tego środka e, właśnie też mam ten zeszyt, w którym e, zapisuję wszystko po kolei. Ale jeżeli chodzi o tą książkę, to po prostu pytajcie mnie za rok, bo w tym roku na pewno nie dam rady jej pisać, ponieważ matura, muszę się dużo uczyć i tak dalej. Już to powtarzam, że matura już który raz, bo ja to przeżywam, ludzie, to przeżywam, dla mnie to jest... Ja to... Słuchajcie, jak ja miałam egzamin gimnazjalny w czterech literach, bo dzień przed egzaminem w ogóle poszłam na paintball, więc proszę was, no, miałam gdzieś. Ale tu maturę to ja przeżywam. Szklany Tron czy Harry Potter? Eee, wow. Grubo. Szklany Tron, dobra, niech wygra Szklany Tron. Kawa czy herbata do czytania? Do czytania to kawa. Nagrasz T-book, tak?
Zobaczę. Może tak. Może jeszcze w te wakacje albo we wrześniu dostaniecie T-book, tak, jeżeli nie zapomnę. Możesz mi przypomnieć kiedyś. To wtedy nagram. Kocham cię, dziękuję. Ja też was kocham. Więc nie wyobrażacie, jak ja was kocham i w ogóle. Chciałabym wam powiedzieć, że bardzo, bardzo wam dziękuję za ten tysiąc subskrypcji. I to mogę wam powiedzieć, że y, ja nie wierzyłam, <laughs> że taka liczba kiedykolwiek ją zobaczę na własnym kanale, taką liczbę. Jak miałam dwadzieścia pięć subskrypcji, sądziłam, że więcej mieć nie będę. Ja już miałam usuwać kanał, ale tak naprawdę stwierdziłam, że poczekam i poczekam. I w ogóle klucz do takiej ilości, żeby zdobyć nawet te tysiąc subskrypcji, wiecie co jest? To jest po prostu zwykła cierpliwość. Trzeba mieć cierpliwość i po prostu patrzeć, jak codziennie po jednym słupku. Słuchajcie, jak ja się cieszę, cieszę, cieszę się w ogóle z każdego jednego suba na kanale. Jak idzie mi jeden dziennie, to ja już miałam takie, jest dobrze. Nawet jak ubywało, ja się nie poddawałam, ja mówiłam, dobijemy do tego tysiąca, będę nagrywać, bo nagrywanie jest fajne, bardzo mi się to podoba i to jest po prostu moje hobby, ja uwielbiam tak sobie siedzieć tutaj, nagrywać i montować. Gorzej ze sprzątaniem po nagrywaniu, ale to już jest inna sprawa. Tak więc bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję za tysiąc subskrypcji i mam nadzieję, że brniemy dalej. Zapraszam Was na Snapchata, w którym możecie też do mnie popisać, na fanpage'a, tam są często linki do filmów, żebyście je zobaczyli. I ogólnie, jeżeli jeszcze raz przypominam, macie jeszcze jakieś do mnie pytanka, to po prostu napiszcie w komentarzu na dole. I to tyle. I to tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że czegoś się nie dowiedzieliście. Mam nadzieję, że się widzimy w następnym filmie. Pa!